Siema. Dzisiaj omówimy sobie w całości nową aktualizację w Piggy, czyli omówimy wszystkie skiny, wszystkie skiny alternatywne, pułapki, build mode, nową umiejętność, świąteczny chapter i oczywiście nowy sezon. Ale przed tym zostawcie łapę w górę i suba, żeby pomóc mi się rozwijać i dać mi motywację do nagrywania więcej filmów tego typu. Ale nie przedłużam. Zacznijmy może sobie od nowego chapteru, czyli Distorted Holiday. Ten chapter to gry wprowadził dużo fajnych nowych mechanik, takich jak na przykład śnieżna kula, która rozwala lód, skrzynie, ściany z winoroślin, które można pociąć nożyczkami i podpalanie nowego bota, o którym będzie więcej w późniejszej części odcinka. Ale także nowy chapter wprowadza nowe modele i wyglądy rzeczy, czyli pochodnia z niebieskim ogniem, niebieskie ognisko, które zapala naszą pochodnię, świetny wygląd zielonego przejścia, drzwi z jedną deską zamiast dwóch, nowy wygląd sejfów i podświetlające się itemy. Poza tymi dodali też nowe, że tak powiem, miejscówki, czyli labirynt, w którym można zdobyć jedną z trzech pochodni, którą trzeba wykorzystać do przejścia gry, dwa mini domki, które są połączone przez tunel, który odblokowuje się za pomocą zielonego klucza, zniszczony dom, który odblokowuje się za pomocą nowego czarnego klucza i nowa stodoła, w której znajduje się nowy sejf, nożyczki i nowy czarny klucz, o którym już mówiłem. Ale przejdźmy do konkretów, czyli zakończenia. Po podpaleniu Sama, do którego zaraz przejdziemy, odpala nam się cutscenka, w której goni nas Sam. Jednak nie mamy ucieczki, więc jedyne, co nam zostało, to modlić się, że jakimś cudem przeżyjemy. I udało nam się, ponieważ potem widzimy Gorga, Z i Zuzy, którzy zdjęli nam okulary VR. Podsumowując, prawdopodobnie cały chapter to była gra, w którą po prostu graliśmy. Ale może przejdźmy do skinów, a Minitoon dodał aż 4 skiny w tej aktualizacji.
4!
Zacznijmy może od Sama, czyli skin, który jest botem na nowym chapterze. Żeby go zdobyć, wystarczy przejść świąteczny chapter. Nie ma co więcej tłumaczyć, proste jak budowa cepa. O wyglądzie jest trochę więcej do powiedzenia, a więc do rzeczy. Jest to szmaciana lalka, która jest zrobiona z worka na ziemniaki, tylko zamiast ziemniaków są tam cukierki i prezenty. Widzimy to przez jego brzuch, gdzie są pierniki, cukierki i pudełka z prezentami. Poza tym wystają z niego duże laski cukrowe. Jumpscare to po prostu ugryzienie. Ogólna ocena skina to 9,5 na 10. Raczna, czyli rozwalona lalka kota. Według mnie jest ona najładniejszym skinem z tych czterech. Żeby go zdobyć, trzeba spędzić w grze 2 godziny.
Więc żeby go łatwo zdobyć, po prostu polecam odpalić autokliker i zostawić komputer na 2 godziny. Tak w sumie jest to bardziej jesienny skin, ponieważ wystają z niego gałęzie z pomarańczowymi liśćmi. Jednak te wszystkie rzeczy to są tylko pryszczami w porównaniu do jumpscare'a. Jumpscare polega na tym, że raczna otwiera swoją głowę, w której jest masę zębów. Podsumowując, według mnie ten skin jest 10 na 10. Krampigi. Skin za ostatni level w karnecie, o którym będzie później. Jest to bardzo duży skin, który jest najbardziej świątecznym skinem ze wszystkich w tej aktualizacji. Wygląda on jak po prostu Krampus. Ma on strój Mikołaja, wielką broń w kolorze laski cukrowej, rogami i brodą. Żeby go zdobyć, potrzeba spędzić aż 8 godzin w grze. Tak jak w przypadku Raczny, polecam po prostu zostawić komputer z autoklikerem na 8 godzin. Ostateczna ocena to 8 na 10. I ostatni skin z tej listy, którego pozwoliłem sobie umieścić na tej liście, mimo że jeszcze nie wyszedł, to Mrs. P, czyli skin, który był pokazany w maju roku 2022, czyli za 6 miesięcy będziemy mogli mówić, że było to 5 lat temu. Jak na razie nie wiemy, jak on będzie wyglądać, ale wiemy, że będzie on za jakąś misję. Wiele ludzi robi fanmade, jak on będzie wyglądać, ale zapowiada się on nieźle. Mimo to, że już się skończyły skiny, to został nam jeszcze jeden temat do omówienia ze skinów, czyli skiny alternatywne. Zacznijmy może sobie od Kona Mad Scientist. Jest to skin do Kony, który według mnie nie jest ładniejszy od tego zwykłego, ale dalej jest on ładny. Jest on cały pokryty lodem i ma wielki kolec zamiast ręki. Żeby go zdobyć, trzeba spędzić tylko godzinę i 30 minut. Więc nie jest to jakieś mega wyzwanie. Ocena to 7 na 10. Teraz może coś lepszego. Czyli Dukara Major. Jest to przerobiony Dukara jako, powiedzmy, że farmer. Ma on fikuśną czapkę, muszkę i zieloną koszulę. Kłóci się on ze zwykłą wersją i ciężko mi powiedzieć, która jest lepsza. Żeby go zdobyć, trzeba spędzić aż 6,5 godziny. Więc jedynie po co bym czekał, to żeby sobie zaliczyć czas do Krampigi, który mega oddaje. Ocena to 7,5 na 10. No i chyba najlepszy skin z alternatywnych na dziś, czyli alternatywny skin do Shippy. Nie znamy jeszcze jego nazwy, ponieważ jest on za nową maskotkę Mr. P, do której zaraz przejdę, ale skin jest świetnym remodelem brzydkiego skina. Więc podsumowując, ma on ocenę 9 na 10, ale skoro mowa o nagrodach z maskotki Mr. P, to porozmawiajmy o tym. Niedawno wyszła maskotka pana P, przez co Minitoon postanowił zrobić coś z okazji powstania jej. I zrobił 5 nagród, które dostajemy za każde 200 sztuk sprzedanych maskotek. Ogólnie to jest sprawa. Niektóre rzeczy z tego już zostały wydane, więc o nich będę robił osobne shorty. To tyle.
Za pierwsze 200 sztuk dostaliśmy event do Build Mode'a, którym jest jakiś dziwny turret. Jak na razie nie możemy powiedzieć nic o nim, bo nie wiemy, ale możemy zobaczyć, jak wygląda. Następną nagrodą za 400 sprzedanych sztuk jest nowa moc teleportu. Będzie można jej używać podczas grania jako gracz. Jeszcze nie wiadomo, jak będzie działać, ale zgaduję, że będziemy się na przykład tepać z 10 metrów przed siebie, ale to tylko zgadywanie. Za 600 sprzedanych maskotek jest alternatywny skin do Sheepy, o którym już się wypowiedziałem, więc nie będę tutaj przedłużał, ale jest to ładny i jeden z lepszych alternatywnych skinów. Ale za to za 800 sprzedanych sztuk jest coś bardzo fajnego. I jest to trap albo skin do trapa, jeszcze tego nie wiemy. Jest to butelka rozbita na ziemi z miksturą infekcji. Mam teorię, że to może być skin albo do Egg Trapa, Slow Trapa, albo do Tombstone Trapa. Ostatnia rzecz, czyli za 1000 sztuk, to skin Mrs. P, o którym też już sporo mówiłem, więc już nie będę znowu mówić, ale powiem jeszcze, że będzie on za sekretną misję. Teraz pora na omówienie nowego sezonu o nazwie A Paranormal Pigmas. Jest to sezon siódmy i według ludzi jest to najlepszy sezon, ponieważ są nagrody razy dwa. Jednak jest duży minus tego sezonu, czyli zdobywanie nagród. Jest to za proste jak 45 dni, bo wystarczy tylko spędzić w grze 8 godzin i 30 minut. Nie jest to mało, ale jeśli gracie przynajmniej godzinę dziennie, to byście mieli wszystkie nagrody w jakieś 5 dni. Ale czemu 5 dni, jak cały sezon ma 8,5 godziny? To dlatego, że za granie dostaje się minus do czasu. Za użycie itemu dostaje się minus 7 sekund, za killa jako Piggy dostaje się minus 1 minutę, a za przejście chaptera minus 3 minuty do czasu. A na nowym świątecznym chapterze czas odejmuje się razy 2, więc nie jest trudne wbicie całego karnetu. No dobra, ale może przejdźmy do nagród. Pominiemy sobie skiny, ponieważ wszystkie już omówiłem wcześniej, ale do rzeczy. Zacznijmy może od najnudniejszych rzeczy, czyli Piggy tokenów. Za pierwszy level dostajesz 250 tokenów, a za siódmy level aż 750 tokenów. A teraz omówimy nowy skin do trapa, czyli Mr. Bliss Trap. Jest to ten sam trap co 3 lata temu, ale w nowym wydaniu jako skin Mr. Bliss. Robi on to samo co Snow Piggy Trap, tylko że pokazuje, kiedy strzelił, a kiedy nie, ponieważ strzela co 4 sekundy. Sam trap zużywa aż 9 energii, więc sporo, ale według mnie się opłaca. No dobra, ale jest rzecz w karnecie, której jest najwięcej, czyli przedmioty do Build Mode. Mamy do pokazania dwie skiny dla gracza, trzy dekoracje i jeden event. Zacznijmy od dekoracji, które są najnudniejsze. Na święta dostaliśmy takie oto rzeczy. Pierwsza to mini fontanna, która ma zielony ala płyn, który wypływa przez wielkiego smoka.
Cała fontanna jest czarna i pokryta śniegiem. Następnie jest śnieżna dynia, która jest po prostu dynią, tylko że białą i z marchewką, mającą przypominać nos bałwana. Ostatnia jest po prostu choinka. Ma ona parę bombek i gwiazdkę. Nic więcej do mówienia na temat dekoracji już nie mam. Później mamy takie oto dwie skiny dla gracza, czyli Mr. P i George w przebraniu. Ogólnie nie ma co tutaj dużo gadać, jest to Mr. P w przebraniu Mikołaja, który jest według mnie najlepszym skinem dla gracza. I George, który w przebraniu jakiegoś nauczyciela od historii, tylko że białego. Tak to nie ma więcej do gadania. Jeszcze mamy jeden rzecz w build mode, czyli wielka kula śnieżna. Masz item śnieżki i robisz sobie z nich wielką kulę. Przed rozpoczęciem wybierasz sobie, ile śnieżek potrzeba do zrobienia kuli. Jak już wybierzesz i zrobisz kulę, musisz ją przepchnąć na zniszczoną ścianę, żeby ją dobić ostatecznie i ją zniszczyć i otworzyć przejście. No dobra, ale zostały nam jeszcze dwie rzeczy do omówienia. Ale zacznijmy od tej ciekawszej, czyli nowej mocy dla gracza, którą jest moc o nazwie Crafty. Działa on w taki sposób, że kładziesz płotek, przez którego nie może przejść Piggy. Według mnie jest to przydatne na małych mapach, gdzie ciężko jest ominąć Piggy. Ale jeśli gracie na przykład na Camp albo na Carnival, to nie ma sensu tego używać. No i doszliśmy do końca tego filmu, bo została nam do omówienia tylko jedna rzecz, czyli śnieg na mapkach. Co jest mega spoko ze strony twórców, ponieważ jak sobie gramy na chillku Book 1, to możemy poczuć klimat świąt tym śniegiem. Jest to bardzo mała rzecz do zrobienia i łatwa, ale robi bardzo dużo. No ale to koniec odcinka, ponieważ omówiliśmy już calutką aktualizację. Mam nadzieję, że dobrze to wyszło. A więc żegnam. Elo.